Siemka, z tej strony Kaktus, a dzisiaj powiemy sobie o dosłownie wszystkich darmowych przedmiotach jeszcze w tym sezonie drugim. Ale jeszcze przed to zostaw łapkę w górę oraz suba z dzwonem, ponieważ lecimy po trzy tysiące. A teraz zapraszam was już do oglądania. A więc jak wiecie, w sezonie szóstym rozdziału drugiego mieliśmy takie coś jak komiksy D C. W tej okazji w sklepach stacjonarnych w Niemczech oraz przez internet można było zamówić komiksy Fortnite Batman punkt zerowy, co było naprawdę bardzo spoko, ponieważ w całych tych komiksach mogliśmy tak naprawdę, kupując komiks za piętnaście złotych, nie dość, że dostać komiks, to w gratisie do tego jeszcze trzy skiny oraz inne przedmioty kosmetyczne. Mi naprawdę się to podobało i posiadam z tych wszystkich trzech rzeczy skórkę Harley Quinn oraz Kill of Catwoman, a dodatkowo jeden z moich widzów, Łukasz Games, wysłał mi w prywatnej wiadomości na Instagramie właśnie wiadomość z kodem i dzięki niemu mam właśnie lotnię Deathstroke'a oraz oczywiście plecak Harley Quinn, więc wielkie dzięki. I teraz Fortnite powraca właśnie z takim motywem. Już niedługo Fortnite wypuści kolejne komiksy, tylko że nie z D C, a z Marvelem, dzięki czemu będziemy mogli zdobyć mnóstwo darmowych przedmiotów Marvela do Fortnite. Komiksy wszystkie powinny zostać wydane do połowy sezonu trzeciego w rozdziale trzecim, czyli jakoś tak do końcówki lipca, więc no mamy jeszcze troszeczkę czasu. Ale moim zdaniem to naprawdę fajnie, że Fortnite robi coś takiego i możemy zdobywać nowe, darmowe przedmioty do Fortnite. I to już byłby koniec tego filmu. Zostaw łapkę w górę oraz suba z dzwonem, ponieważ lecimy po trzy tysiące. A wy co sądzicie o tego typu komiksach oraz o możliwości zdobywania nowych darmowych przedmiotów do Fortnite? Napiszcie koniecznie w komentarzu. A już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko!